3, 2, 1, start.
6 prawy długi, otwarty przez szczyt 30. Płaski prawy, potem płaski lewy przez szczyt 120. 6 lewy przez szczyt bardzo długi 60. 6 lewy przez szczyt otwiera długi 80. 6 prawy przez szczyt 50. Powoli 6 lewy 30, skręt prawy, nawrót prawy dookoła bali. 50, 6 lewy otwiera 30. 4 lewy 40. 5 lewy przez szczyt 100. 6 lewy długi otwiera przez hopę 50. 4 prawy długi zacisk do 6 lewy przez szczyt bardzo długi otwiera 80. Środkiem przez hopę 100. Skręt ukryty wąski 4 prawy długi. Otwiera 30. Płasko środkiem przez hopę 180. 6 lewy długi otwiera przez hopę 30. 6 prawy długi otwiera przez szczyt 50. 4 lewy długi do 4 prawy wąsko. Wyjście przez szczyt, asfalt 80 przez szczyt powoli, ukryty zakręt 1 lewy. 200. Ostrożnie prawą do szykany 1 lewy. 5 prawy, wyjście 50. 6 lewy 250. Zakręt 3 lewy długi, otwiera przez szczyt szuter. 30. Skręt 3 lewy długi 80. 4 prawy długi otwiera 30.
6 lewy przez hopę do 6 prawy długi. Przez szczyt otwiera środkiem przez hopę do hopy. Do nagle ostrożnie, 2 prawy, 3 lewy, 30. 6 prawy długi, 30. 6 lewy przez szczyt, długą hopę. Do środkiem przez dużą hopę, 30. 5 lewy do 3 prawy, długi zacisk do 5 lewy. 50. 6 prawy długi, otwiera przez szczyt, do środkiem przez szczyt, do 6 prawy, bardzo długi przez metę do hamuj. Jak ci się prowadziło? Chcesz zmienić?